Siema! Kilka dni temu opowiadałem wam o tym, że były mistrz świata oskarżył Hikaru Nakamurę o oszukiwanie. No i w tamtym filmie mówiłem, że według mnie Kramnik po prostu się odkleił, natomiast przedwczoraj pojawiło się takie, powiedzmy, oficjalne oświadczenie chess kropka comu w tej sprawie. No i jako że w tym oświadczeniu jest kilka smutnych rzeczy, to zdecydowałem się zrobić o tym filmik, ponieważ wygląda na to, że mamy po prostu plagę oszustów w szachach i trzeba coś z tym zrobić. Także dzisiaj przeczytam wam to oświadczenie, następnie do niego się trochę odniosę, a potem powiem wam, co według mnie chess kropka com powinien zrobić, żeby pozbyć się cheaterów raz na zawsze, albo przynajmniej, żeby mniej osób decydowało się oszukiwać, ponieważ dzisiejszy system jest po prostu dziurawy. Także zachęcam do oglądania, a my już przechodzimy do głównej części filmu. Także tak jak mówiłem, będę wam czytać. Jest to oświadczenie chess kropka comu z dnia dwudziestego dziewiątego listopada. No i lecimy. Oświadczenie mówi nam, że chess kropka com stara się zapewnić najlepszą platformę zarówno zwykłym, jak i profesjonalnym graczom. Oczywiście dużo inwestują w ochronę gry za pomocą najnowocześniejszych algorytmów. chess kropka com bardzo poważnie podchodzi do oszukiwania w szachach i monitoruje, monitoruje wszystkich graczy łącznie z najlepszymi na świecie. Gdy istnieją wyraźne dowody, działają. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Fair Play zamknął pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt osiem kont, w tym sześciu utytułowanych graczy, a ogólnie w ostatnich latach za-, zamknęli setki utytułowanych graczy, dziesiątki arcymistrzów oraz czterech graczy z pierwszej setki świata. I to jest właśnie to smutne, potem się do tego odniosę, na razie na raz chcę przeczytać dalszą część oświadczenia, także zdajemy sobie sprawę z tego, że ze względu na niezwykle konkurencyjny charakter szachów zawsze będą pojawiać się zarówno słuszne, jak i niesłuszne oskarżenia o oszukiwania wobec innych graczy. Wszystkie oskarżenia, e, traktujemy poważnie, zawsze obiektywnie i dogłębnie przyglądamy się danym i faktom, a następnie podejmujemy decyzje. W nadchodzących tygodniach chess kropka com ogłosi dalsze środki i zasady mające na celu utrzymanie uczciwej gry podczas naszych wydarzeń oraz gier. W przypadku ostatnich oskarżeń Hikaru Nakamury ze strony Władimira Kramnika możemy powiedzieć, że wygenerowaliśmy w naszym systemie blisko dwa tysiące indywidualnych raportów na temat gier Hikaru i nie, nie znaleźliśmy żadnych przypadków oszukiwania. Jeśli chodzi o zarzuty dotyczące niesamowitej passy Hikaru, w tym wygranych czterdziestu pięciu i pół z czterdziestu sześciu gier, sprawdziliśmy również stojące za tym statystyki. Nasz zespół przeprowadził obliczenia matematyczne i różne symulacje serii dla takiego gracza jak Hikaru, który rozegrał ponad pięćdziesiąt tysięcy gier. Odkryliśmy, że nie tylko możliwa jest passa czterdziestu pięciu zwycięstw, ale jest ona w rzeczywistości prawdopodobna, biorąc pod uwagę liczbę rozegranych meczów.
Potwierdziliśmy te wyniki u zewnętrznych statystyków, w tym z profesorem statystyki na uniwersytecie z pierwszej dziesiątki, czyli domyślam się, że jakaś topowa, topowa uczelnia. I z całym szacunkiem dla byłego mistrza świata Kramnika, naszym zdaniem jego oskarżenia nie mają uzasadnienia statystycznego. Dany i Eryk. A więc jeśli chodzi o trzeci akapit, no jest to w zasadzie to, o czym mówił też Polak, o czym mówiłem ja w moim filmie. No po prostu, nie wiem, młodzież teraz rzekomo mówi, że ktoś ma delulu, no to takie delulu na pewno ma Władimir Kramnik, bo no po prostu to jest moja opinia, nie poparta niczym, ale według mnie Władimir Kramnik po prostu ma w sobie bardzo dużo takich złych emocji związanych z tym, że kiedyś był mistrzem świata, kiedyś był najlepszy na świecie, kiedyś walczył z najlepszymi, a teraz wagon czy pociąg z napisem szachy trochę mu odjechał, oczywiście nadal jest bardzo silnym szachistą, ale no już w żadnym wypadku nie jest w topce i chyba go to trochę boli, dlatego decyduje się zaistnieć w taki sposób. Jest to smutne, ja zawsze nie lubię takich historii, gdzie jakaś tam powiedzmy legenda upada, natomiast no ewidentnie Władimir Kramnik ostatnimi wydarzeniami pokazuje, że nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale powiem, że jest trochę takim małym człowiekiem, który, w którym jest bardzo dużo takich negatywnych emocji. Natomiast tutaj chciałbym jeszcze dodać, ponieważ Kramnik żalił się, że dostaje od wielu fanów Hikaru wręcz pogróżki i życzenia najgorszych rzeczy, także tutaj takie małe, mały mój off-topic, natomiast pamiętajcie, że możemy się z kimś nie zgadzać, ale no nie wylewajcie hejtu, bo jest to po prostu złe. Fajnie żyć w takim normalnym świecie, gdzie się nie obrażamy. Natomiast okej, bo y, tak jakby to nie jest to nic, co by nas zaskakiwało, natomiast to wszystko tutaj no jest zaskakujące, smutne i przykre, ponieważ pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt osiem kont zostało zamkniętych w samym październiku. To daje prawie dwa tysiące zamkniętych kont dziennie. Czajcie to, gracie sobie gierkę i na jednej platformie jest dwa tysiące osób, które w jeden dzień dostają bana, bo oszukują. No jest to masakra totalnie i trzeba coś z tym zrobić. Zaraz przejdę do, yy, do tego, co według mnie należy zrobić. Natomiast dodam jedynie, że no, sześciu utytułowanych graczy. W samym październiku sześciu utytułowanych graczy dostała ba- dostało bana za oszukiwanie. I to jest jeszcze bardziej chyba smutne, no bo o ile, wiecie, anonimowe osoby mogą sobie odpalić giereczkę, zagrać dwie partie, sprawdzić, czy z silnikiem faktycznie się wygrywa i dostać bana, no to powiedzmy jest to głupie, ale jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast jeżeli chodzi o ut-, o utytu-, utytułowanych graczy, no to pamiętajcie, że ja jestem C M-em. Ja jestem najniższym tytułem, yy, który można mieć w szachach, takim międzynarodowym, nie licząc tytułów kobiecych.
To oznacza, że sześć osób na miesiąc, takich jak ja lub lepszych, po prostu oszukuje maszynką i zostaje przyłapanych. I to jest tragedia. To jest tragedia, ponieważ ja uważam, że każdy, kto ma tytuł międzynarodowy, musiał trochę w te szachy zainwestować. Czy to czasu, czy pieniędzy, czy czegokolwiek, a mimo to ludzie decydują się oszukiwać. Co i siedzi w ich głowie? Nie mam pojęcia. I zaraz przejdziemy do tego, o czym chciałem powiedzieć, tylko że jeszcze pamiętajcie, że w całej historii, rozumiem, że w ostatnich kilku latach zamknęli setki utytułowanych graczy, dziesiątki arcymistrzów i czterech graczy z pierwszej setki. Jeżeli chodzi o pierwszą setkę, to to są zawodnicy o rankingu aktualnie dwa tysiące sześćset czterdzieści wzwyż. Oczywiście mogło to być, nie wiem, pół roku temu, rok temu, dwa lata temu, więc nie oznacza to, że akurat w tej setce są cztery osoby, które oszukiwały, ale pokazuje to zakres. Ludzie, którzy są dosłownie najlepsi na świecie. Na świecie grają miliony ludzi w szachy i top setka i są tam osoby, które y, oszukują. No tragedia. Yy, tragedia, no i zauważcie, że tutaj, no nie wiem, są, mamy takie osoby jak dwóch Polaków co najmniej, w sensie jest Radek Wojtaszek, jest Jan Krzysztof Duda, jest też Mateusz Bartel. Tego typu osoby mogły kiedyś w szachach oszukiwać. Nie mówię, że Polacy, ale pokazuję jedynie skalę, że to jest naprawdę mega smutne, no bo to są osoby, które całe życie musiały poświęcić na to, gdzie są. Dosłownie od, dla nich odpalenie maszynki w gierce internetowej to jest, powinno być przynajmniej, yy, takie, wiecie, po, postawienie na szali całej swojej dotychczasowej kariery. A mimo to ludzie decydują się oszukiwać. Nie wiadomo, kto to jest yy, i właśnie do tego chciałem teraz yy, przejść. Natomiast dodam jedynie, że nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale chess kropka com od zawsze mówi, że oni zawsze coś tutaj poprawiają te algorytmy, cały czas będą nowe rzeczy, ale z mojej perspektywy przez ostatnie parę lat nic się nie zmieniło. Domyślam się, że poszły w górę algorytmy, które wyszukują, natomiast według mnie, żeby zneutralizować albo ograniczyć problem oszukiwania w internecie, trzeba podjąć takie bardziej drastyczne kroki, o których teraz powiem. I podzielę to trochę na dwie części, ponieważ trzeba rozróżnić szachy takie, nazwijmy to profesjonalne, gdzie grają utytułowani zawodnicy, od takich amatorskich. Dlatego najpierw zajmę się tym, co według mnie należałoby zrobić w szachach profesjonalnych, jeśli mogę tak o sobie powiedzieć, a potem przejdę do takich casualowych gier. Więc jeśli chodzi o oszustów profesjonalnych, czyli utytułowanych zawodników, to według mnie pierwszym krokiem powinno być to, że jeżeli ktoś decy- po prostu wsadzić do regulaminu chess kropka comu, że jeśli zostaniesz przyłapany na oszustwie, to godzisz się z tym, że zrobimy, nie wiem, zrobimy o tym artykuł. I dosłownie, jak przyłapiemy cię na... Jak Tomek Jaskółka będzie kiedyś oszukiwał w szachach, to zrobimy artykuł, że polski C M został zbanowany za oszukiwanie. Jak nie, nie chcesz się z tym godzić, no to okej, to nie graj po prostu jako utytułowany zawodnik w turniejach, nie? No i spoko. I ja nie jestem w stanie sobie wy- wymyślić, kto wpadł na pomysł, żeby było tak, jak jest teraz. Bo teraz wiecie, jaka jest kara? Wiecie, jaką karę ja bym dostał, gdybym zdecydował się oszukiwać przez internet? Dostałbym maila, że oni wiedzą, że ja oszukuję i że moje konto zostanie zamknięte, ale jak coś, to dostaję drugą szansę i mogę sobie założyć nowe konto i będę mógł tak samo grać. No, trochę głupie, nie? Z tego co wiem, jest tam chyba jakaś karencja, że jeżeli zostanę przyłapany, powiedzmy, na Titled Tuesdayu, to nie mogę grać na kolejnych Titled Tuesdayach. Nie wiem, ile to trwa. Natomiast to wiecie, to wyobraźcie sobie państwo, które działa w ten sposób, że jeżeli sąd uzna cię za winnego, nie wiem, zabicia kogoś, to daje ci nową tożsamość i, i tyle. I nikomu o tym nie mówi. No dla mnie to jest totalnie głupie i to jest pierwsza rzecz, od której po prostu bym zaczął. Że jeżeli chcesz grać na Chesscomie, jeżeli chcesz mieć ten znaczek, że jesteś utytułowanym graczem, jeżeli chcesz brać udział w turniejach, godzisz się z tym, że jak będziesz oszukiwał, to po prostu każdy będzie o tym wiedział, a ty dostajesz bana i tyle. Myślę, że to odsiałoby masę, masę osób. Oczywiście można też jakby próbować rozmawiać, bo oczywiście jest różnica między osobą, która sobie oszukuje regularnie i po prostu, nie wiem, zarabia pieniądze albo coś w tym stylu, a jest różnica prawdopodobnie między osobą, która, no nie wiem, coś go podkusiło i zdecydował się w jednej partii odpalić maszynkę, bo nie wiem, no, no wiecie, i to, i to głupie, ale jednak nie można pod tym podstawić yy, znaku równości, więc tutaj można się decydować na to, czy wtedy taki artykuł, albo czy wtedy podawać to do yy, wiadomości, natomiast taka nieuchronność kary wydaje mi się, że jest bardzo ważna i to jest jedna z rzeczy. Natomiast druga z rzeczy jest według mnie nawet jeszcze prostsza, a mianowicie w każdym turnieju, w którym bierze udział, który jest dla utytułowanych zawodników i w którym można wygrać pieniądze, teraz wygląda to w ten sposób, że po prostu odpalasz sobie gierki, grasz, czasami możesz iść na kontrolę chesscomową, ale generalnie gracie sobie i chillera. I kto wygra, ten wygra, tam top trzy czy top pięć zarabia sobie kaskę w zależności od turnieju i tyle. No i to sprawia, że na dobrą sprawę ktoś może sobie odpalić maszynkę, wygrać i potem się nie pojawiać, nie? I oczywiście mówię to w kontekście też takim, że oszukiwać trzeba umieć i domyślam się, że no część osób po prostu może sobie sprawdzić, wiecie, jeżeli ktoś ma ranking dwa tysiące czterysta, to może sobie w-, oszukiwać w taki sposób, że może pewnie trudno będzie to wykryć od razu, a wygra turniej albo będzie w czołówce. Yy, dlatego to, co ja bym proponował zrobić, i tak wydaje mi się, że kiedyś w ogóle było na Chesscomie i nagle z tego zre-, zrezygnowali, to podczas takich turniejów jak nazwijmy to Titled Tuesday, Dla mnie najlepszą opcją byłoby zrobić coś takiego, że gramy normalnie turniej systemem szwajcarskim i potem top osiem yy, walczy o nagrody. Po prostu robimy drabinkę. Ósmy gra z pierwszym, drugi gra z siódmym, trzeci gra z szóstym, czwarty gra z piątym. I wtedy dopiero decyduje się rozstrzygnięcie nagród, ale ta drabinka niech już będzie na kamerkach. Każdy musi mieć kamerkę albo dwie kamerki, jedna na twarz, monitory niech będą podłączone, druga niech będzie od tyłu, słuchawki, żeby, żeby grać bez słuchawek albo żeby człowiek wiedział, co dzieje się na tych słuchawkach i wtedy gwarantuję wam, że więcej osób, mniej osób będzie oszukiwało. Bo po prostu, po co, wiecie, teraz, jeżeli ktoś chce, jest utytułowanym zawodnikiem i podkusi go, żeby oszukiwać, to odpali sobie na telefonie, sprawdzi, będzie sprawdzał tutaj i ma świadomość tego, że nikt się o tym nie dowie. Poza tym, no chyba że będzie leciał pierwszą linią silnika. Natomiast w takiej sytuacji, no spoko, że ja sobie nawet zajmę pierwsze miejsce w Titled Tuesdayu, ale potem już muszę pokazać wszystko wokół na kamerce. Jeżeli będę chciał oszukiwać, będę musiał kombinować dużo bardziej, a właśnie to jest największy problem z oszukiwaniem, że to jest praktycznie, to, że to nie jest trudne. Jak będę chciał oszukiwać, to sobie odpalę maszynkę i będę oszukiwał i to, wiecie, no mogę to zrobić w dziesięć sekund dosłownie, przygotować mój, moje wielkie oszukiwanie. Więc to są dwie rzeczy dla utytułowanych graczy, które wydaje mi się, że warto jest wprowadzić. A mianowicie, jak oszukujesz, to już nie jesteś anonimowy, może każdy wiedzieć, że oszukiwałeś. I druga rzecz, czyli właśnie we wszystkich turniejach robić z top osiem, może top szesnaście, nie wiem, turniej na kamerkach potem. I to potrwa raptem pół godziny dłużej taki turniej, ale przynajmniej każdy będzie miał pewność, że, że jest to dużo bardziej uczciwe niż było. A na takie argumenty typu kurczę, ale ja chcę tylko grać w szachy, a nie chce mi się kupować kamerki, no to sorry, nie? No chcesz wygrywać pieniądze, no to możesz zainwestować w przeciętną kamerkę, która, wiecie, to nie są też znowu koszty na tysiące czy miliony złotych. A dla takich osób zwykłych, nazwijmy to jak ja, które są C M-ami i po prostu lubi, lubią sobie pograć na turnieju, nic się nie zmieni, bo ja do top osiem raczej nie awansuję nigdy, więc ja bym mógł grać bez kamerki i tyle, nie? Więc według mnie to są takie najprostsze rzeczy. Natomiast dużo większy problem jest, jeżeli chodzi o takie zwykłe giereczki, no bo w zasadzie, wiecie, tam osoby są po prostu anonimowe. W Chess kropka comie każdy wie, kim ja jestem, bo żebym dostał ten znaczek C M A, ja musiałem wysłać fotę swoją, ja musiałem potwierdzić, że ja to ja i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Maciuś trzynaście może sobie zrobić konto Maciuś trzynaście, dostać bana i zrobić sobie konto Maciuś trzynaście i pół i też dostać na nim bana. Więc tutaj sprawa jest trudniejsza. Natomiast ja wpadłem na, taki, na takie dwa pomysły. Jeden jest bardzo drastyczny, drugi jest trochę mniej drastyczny. Yy, a mianowicie Ten bardziej drastyczny jest taki, że po prostu robi, każdy, kto robi konto, powinien dać swój jakiś dokument tożsamości. I oczywiście to jest trochę problematyczne, no bo wiecie, teraz fajne jest to, że dla nowa osoba wchodzi w świat szachów i po prostu może od razu grać partię i tyle, ale z drugiej strony wydaje mi się, że jest to po prostu konieczne, żeby zrobić jakiś, jakąś weryfikację, bo wtedy dużo trudniej będzie oszukiwać. Jeżeli ten wcześniej wspomniany Maciuś trzynaście będzie chciał oszukiwać, to będzie mieć w głowie, że okej, no ja tutaj oszukam, ale kurde, jak dostanę bana, to już będzie trudniej założyć nowe konto, nie? I to jest tak jakby taka drastyczna rzecz i domyślam się, że Chess kropka com akurat tego nie zrobi, gdyż problemem jest to, że wtedy ludzie, którzy, wiecie, grają sobie totalnie casualowo, pewnie pójdą na inne platformy, bo nie będzie im się chciało mieszać w to. <clears throat> Natomiast druga rzecz jest taka, żeby zrobić tak jakby dwie kolejki. I to by chyba działało trochę lepiej, a mianowicie zrobić jedną, jakby jeden serwer, nazwijmy to, dla osób niezweryfikowanych i tam sobie, tam będzie siedział Armageddon prawdopodobnie, a, drugą, a drugi serwer dla osób, które są zweryfikowane. I to zweryfikowanie to niech będzie po prostu y, dokument tożsamości, cokolwiek innego. I wtedy nie będzie tych problemów, o których mówiłem wcześniej, że ludzie będą odpływać, bo ludzie mogą sobie grać na tym drugim tym. I tam oczywiście też oszukiwanie będzie zabronione, no ale mimo wszystko ludzie pewnie będą trochę oszukiwać, skoro codziennie dwa tysiące osób teraz oszukuje. To pewnie te dwa tysiące osób będzie grało tam. Natomiast jeżeli ty, drogi widzu, chcesz sobie zagrać i chcesz być yy, bardziej pewny tego, że nie grasz z oszustami, no to weryfikujesz swoje konto. No i oczywiście nadal możesz trafić na oszusta, ale wśród tych zweryfikowanych, no to już będzie trudniej. No bo każdy, kto sobie, wiecie, no to będzie praca włożona. Musisz zweryfikować swoje konto, musisz coś tam przesłać. Yy, no i nagle okazuje się, że dostaniesz tam bana, no i ciężko będzie tam wrócić. Więc wydaje mi się, że to by było trochę lepsze, żeby w taki sposób działać, niż po prostu w taki sposób, jak działa Chess kropka com, że Bogu ducha winnego streamera, mnie czy Szpara bierze na kontrolę i wiadomo, że nie oszukujemy, ale i tak nas kontrolują, co nie? Więc tak to wygląda, możecie dać znać, co wy o tym myślicie. No, dla mnie jest smut-, dla mnie to jest smutne, no bo szachy to jest gierka, którą, wiecie, no po prostu kocham i chcę w nią grać jak najdłużej. Chcę wam o niej też opowiadać jak najdłużej, natomiast okazuje się, że tyle osób oszukuje, że trzeba coś z tym zrobić. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, to śmiało dawajcie znać, bo ja też nie, nie robiłem jakiegoś głębokiego researchu, domyślam się, że z tymi rzeczami, o których powiedziałem, pewnie jakieś problemy są. Natomiast chętnie posłucham, lubię dyskutować, także, także dajcie znać w komentarzach. A tymczasem ja się z wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!